Czy zastanawiałaś się kiedyś, jak długo można ukrywać prawdę przed własnym sercem? A może czujesz, że ktoś blisko ciebie już nie potrafi milczeć i wkrótce odsłoni to, co tak długo trzymał w tajemnicy? Ten szept, który teraz słyszysz, jest wiadomość od aniołów, aby przygotować cię na to, co nadchodzi. Widzę twoje serce, które czeka na znak. Ta historia zaczyna się jak cień na drodze, ale kończy światłem, które przebija ciemność. To wiadomość od aniołów dla ciebie dziś, która prowadzi cię krok po kroku, byś dostrzegła, że prawda nie może zostać ukryta na zawsze. Kiedy ktoś tłumi swoje uczucia zbyt długo, one zaczynają pulsować jak źródło pod ziemią. Czujesz, że coś ma wybuchnąć? To właśnie teraz. W tej chwili, w tym momencie, zaczynasz rozumieć, że niektóre wyznania są nieuniknione. Słyszę twoje pytanie, dlaczego teraz? Dlaczego właśnie dziś? Odpowiedź kryje się w wiadomość od aniołów na dziś. To, co zostało ukryte, zaczyna wychodzić na powierzchnię, a ty jesteś tą, która ma usłyszeć wyznanie. Aniołowie szepczą, że cisza była tylko próbą. Próba siły, próba wytrwałości, próba cierpliwości. Ale teraz, gdy czas się wypełnia, nie da się już zatrzymać tego, co dojrzewało w ukryciu. Zrozum, że to nie jest przypadek, że słuchasz tych słów. To wiadomość od aniołów dla mnie dziś, która staje się również twoim lustrem. W tym przekazie nie chodzi o kogoś obcego, chodzi o ciebie i o to, co czeka na ciebie tuż za rogiem. Czy czujesz to drżenie, jakby powietrze stało się cięższe? To energia wyznań, które mają nadejść. I właśnie ty jesteś tą, która stanie się świadkiem tej przemiany. Kiedy dusza nie wytrzymuje ciężaru sekretów, zaczyna wołać o wolność. A ty stoisz w miejscu, gdzie słowa, które były więźniami, wkrótce zostaną wypowiedziane. To wiadomość od aniołów stróżów Tarot, która niesie w sobie proroctwo uwolnienia. Wiem, że twoje serce pyta, czy to dotyczy ciebie. Tak, to dotyczy twojej historii, twojego życia, twojej drogi. To przesłanie jest jak list, który aniołowie pisali od dawna, czekając na moment, byś wreszcie go odczytała. W tej chwili, kiedy słuchasz, zaczynasz dostrzegać znaki, które były obok ciebie. To wiadomość od aniołów Archanioła Uriela, światło, które wskazuje ci prawdę ukrytą w cieniu. Czujesz, że to wszystko zaczyna łączyć się w całość. Prawda, która miała pozostać tajemnicą, nie da się już zatrzymać. I właśnie ty jesteś tą, której ma zostać powierzona. Nie bój się tego, co nadejdzie.
To nie jest burza, która niszczy, ale deszcz, który przynosi ulgę. To wiadomość od aniołów na dziś dzień, obietnica, że każde słowo, które wreszcie padnie, będzie miało sens i znaczenie. Twoja droga była pełna pytań bez odpowiedzi, ale teraz odpowiedź nadchodzi sama. Zwróć uwagę na każdy znak, na każde spojrzenie, bo w nich ukryte są prawdy, które pragną wyjść na światło dzienne. Jeśli czujesz, że to dotyka twojej duszy, wiedz, że aniołowie mówią do ciebie bezpośrednio. To wiadomość od aniołów dla ciebie dziś, przesłana nie po to, by cię zaniepokoić, ale by cię przygotować. Niech twoje serce pozostanie otwarte. Bo gdy słowa wreszcie wypłyną, poczujesz, jak wielką ulgę przynosi prawda. Wtedy zrozumiesz, dlaczego musiałaś przejść przez ciszę, by docenić dźwięk wyznania. Może zastanawiasz się, jak długo jeszcze musisz czekać. Aniołowie mówią, niedługo. Już teraz wszystko zmierza do chwili, w której sekret zamieni się w otwarte słowa. Pozwól sobie zaufać, że to, co nadchodzi, ma przynieść ci siłę, a nie ból. W tym tkwi tajemnica wiadomość od aniołów dzień wczoraj, która dziś znajduje swoje dopełnienie w twoim życiu. Jeśli to, co słyszysz, porusza twoje serce, zostaw mały znak wdzięczności, aniołowie jeszcze wyraźniej otworzą przed tobą swoje przesłania. Teraz wiesz, że nic, co ukryte, nie pozostanie w cieniu. Prawda jest już u drzwi, a ty jesteś gotowa ją usłyszeć. To wiadomość od aniołów dziś, która prowadzi cię w stronę światła. I kiedy ten czas nadejdzie, nie zdziw się, jeśli twoje serce zacznie bić szybciej. To dopiero początek tego, co aniołowie chcą ci pokazać. Wyobraź sobie chwilę, w której ktoś patrzy ci prosto w oczy, a jego spojrzenie zdradza więcej niż wszystkie słowa razem. To nie jest przypadek, że właśnie teraz trafiasz na tę wiadomość od aniołów, bo twoja dusza przygotowywana jest na odkrycie, które zmieni sposób, w jaki widzisz tę osobę. Aniołowie mówią, że tajemnica, którą nosiła w sobie ta dusza, była ciężarem trudnym do zniesienia. Czuła, że milczenie chroni ją przed zranieniem, ale milczenie stało się więzieniem. I teraz to więzienie zaczyna pękać, a prawda szuka drogi na zewnątrz. Czy potrafisz poczuć tę energię? To jak napięcie przed burzą, które zwiastuje, że nie da się już zatrzymać tego, co nadchodzi. Wiadomość od aniołów dla ciebie dziś mówi jasno, jesteś w centrum wydarzeń, które wkrótce nabiorą pełni. Cisza nigdy nie była końcem, była tylko przejściem. Przejściem, w którym uczucia dojrzewały, nabierały odwagi, by wybrzmieć. A ty zostałaś wybrana, by usłyszeć te słowa jako pierwsza. Aniołowie pragną, abyś wiedziała, że to nie przypadek, że twoje serce od dawna czuje niepokój.
To wołanie duszy tej osoby, która zbliża się coraz bardziej do chwili prawdy. W tej wiadomości od aniołów na dziś ukryta jest obietnica. Nic, co miało zostać wypowiedziane, nie zostanie już stłumione. Każde uczucie, które kryło się w cieniu, znajdzie swoją drogę do światła. Może pytasz, co usłyszysz, kiedy nadejdzie ta chwila? Aniołowie odpowiadają, usłyszysz to, co twoje serce wiedziało od dawna, ale bało się przyjąć. To wyznanie będzie mostem między wami, nie ścianą. Twoje oczy staną się świadkiem prawdy, której nikt już nie zdoła zatrzymać. A wtedy zrozumiesz, dlaczego musiałaś czekać, dlaczego cisza trwała tak długo. Wiadomość od aniołów dla ciebie dziś przypomina, że każde opóźnienie było częścią planu. Czas, który wydawał się pusty, tak naprawdę przygotowywał was do tej chwili. Wyobraź sobie serce, które bije szybciej, drży w niepewności, a jednocześnie pragnie wyzwolenia. To serce, które zaraz otworzy się przed tobą. I to ty jesteś tą, której zostało przeznaczone, by je usłyszeć. Nie ignoruj tego, co teraz odczuwasz. To nie jest przypadkowe wzruszenie, to znak, że aniołowie prowadzą cię w stronę odkrycia. Ta wiadomość od aniołów dziś jest twoim światłem na tej drodze. Słowa, które wkrótce padną, mogą cię zaskoczyć, ale pamiętaj, nie niosą w sobie strachu, tylko prawdę. A prawda zawsze wyzwala, nawet jeśli w pierwszej chwili porusza do łez. Aniołowie szepczą, że twoja cierpliwość nie była daremna. Każda chwila oczekiwania była jak kropla, która napełniała naczynie. A teraz naczynie jest pełne i nie da się powstrzymać fali. Może zastanawiasz się, co stanie się później. Nie spiesz się z odpowiedzią. W tej chwili najważniejsze jest to, że jesteś gotowa, by przyjąć słowa, które zbliżają się do ciebie niczym fale morza. To wiadomość od aniołów Archanioła Uriela, która daje ci siłę i światło. Nie bój się spojrzeć prawdzie w oczy, bo ona przyszła po to, by uwolnić, a nie zranić. W twojej duszy zacznie rozbrzmiewać echo tych słów. Poczujesz, że wreszcie docierają do ciebie odpowiedzi, które od dawna unosiły się w powietrzu. Aniołowie prowadzą cię do miejsca, gdzie cisza zamienia się w melodię szczerości. I w tej melodii rozpoznasz ton swojego własnego serca. Czy jesteś gotowa, by usłyszeć coś, co może zmienić twój świat? Aniołowie przypominają, że prawda nigdy nie przychodzi zbyt wcześnie ani zbyt późno, zawsze w idealnym momencie. A ten moment jest bliżej, niż myślisz. Wiadomość od aniołów dla ciebie dziś jest zapowiedzią, że drzwi, które były zamknięte, właśnie zaczynają się uchylać. Za nimi czeka coś, co może cię poruszyć do głębi. I to właśnie ty jesteś tą, dla której te drzwi zostały stworzone, aby się otworzyły. Czujesz, że atmosfera wokół ciebie gęstnieje, jakby coś wielkiego miało się wydarzyć?
To nie złudzenie. To znak, że ta dusza, o której mówię, już nie potrafi powstrzymać swojego serca. Aniołowie prowadzą cię, abyś była gotowa na ten moment, bo prawda jest już w drodze. Widzisz, ile razy los próbował odciągnąć cię od tego odkrycia? A jednak ciągle wracasz tutaj, bo wiesz, że coś w tym przekazie należy tylko do ciebie. Wiadomość od aniołów na dziś przypomina, że nic nie stanie się bez powodu. Kiedy ktoś skrywa uczucia, tworzy wokół siebie mur. Ale ten mur właśnie zaczyna pękać. Pęknięcia stają się coraz większe i wkrótce odsłonią całe wnętrze. A ty jesteś tą, przed którą zostanie o serce. Aniołowie pokazują mi, że twoja cierpliwość jest wynagradzana. Wszystkie chwile wątpliwości, wszystkie pytania, które nosiłaś, zaczynają znajdować odpowiedź. To wiadomość od aniołów dla ciebie dziś, która otwiera drzwi do zrozumienia. Czy zdajesz sobie sprawę, że czasami prawda przychodzi w najprostszych gestach? Uśmiech, spojrzenie, jedno słowo to wszystko może być początkiem wyznania, które zburzy ciszę. To, co nadchodzi, nie jest przypadkowe. Wiadomość od aniołów Archanioła Uriela niesie światło odwagi. Dzięki niemu nawet najbardziej skrywane uczucia znajdą drogę, aby się objawić. Możesz odczuwać niepokój, ale aniołowie zapewniają, że to tylko przygotowanie. Dusza, która nosiła ten sekret, wreszcie zebrała siłę, aby mówić. A ty masz usłyszeć każde słowo. Widzisz, w energii tego wyznania kryje się uzdrowienie. Nie tylko dla niego, ale i dla ciebie. Bo prawda, nawet jeśli trudna, zawsze przynosi wolność i nową przestrzeń do oddechu. Aniołowie chcą, abyś zaufała temu procesowi. Wiadomość od aniołów Digen przypomina, że nic, co ukryte, nie zostanie wiecznie zakryte. Światło zawsze znajduje drogę. Czujesz bicie swojego serca? To echo energii, która przygotowuje cię na nadchodzące chwile. Twoja dusza wie, że to, co się wydarzy, było zapisane od dawna. Nie bój się tego, co usłyszysz. Pamiętaj, że każde słowo, które zostanie wypowiedziane, jest częścią większego planu. I ty jesteś w samym jego centrum. Możesz poczuć wzruszenie, gdy te słowa w końcu padną. To będzie moment, którego twoja dusza pragnęła i który aniołowie przygotowywali w ciszy. Wiadomość od aniołów dziś niesie zapewnienie, że nie jesteś sama w tym odkryciu. Aniołowie stoją przy tobie, abyś mogła przyjąć prawdę bez lęku. Czasami miłość potrzebuje milczenia, aby dojrzeć. A teraz cisza ustępuje miejsca odwadze. Ta odwaga prowadzi cię do nowego początku. Twoje serce zacznie widzieć wyraźniej.
Zrozumiesz, że każde spojrzenie i każdy gest miały znaczenie. Wszystko prowadziło do tej chwili objawienia. Aniołowie mówią, że to, co nadejdzie, będzie mostem między duszami. Mostem, który pozwoli wam spotkać się na nowym poziomie prawdy i bliskości. Czy zauważasz, że twoje serce drży? To dlatego, że energia tego wyznania już zaczyna przepływać przez ciebie. Ty czujesz ją, zanim padną słowa. Nie spiesz się jednak z wnioskami. To, co ma nadejść, odsłoni się powoli, krok po kroku. Aniołowie chcą, byś obserwowała uważnie i nie zamykała swojego serca. To wiadomość od aniołów dla mnie dziś, która staje się też twoim przewodnikiem. Przyjmij ją jako dar, bo prowadzi cię do miejsca, którego długo szukałaś. I w tej drodze do prawdy aniołowie szeptają: nie zapominaj, że wszystko, co dzieje się teraz, ma tylko jedno zadanie: otworzyć twoje serce na to, co już niebawem zostanie ujawnione. Wyobraź sobie chwilę, w której powietrze staje się cięższe, jakby cały świat wstrzymał oddech. To właśnie ten moment, gdy ktoś, kto długo milczał, zbiera siły, by wypowiedzieć to, co nosił w sercu. Aniołowie pokazują, że jesteś świadkiem przełomu, którego nie da się już zatrzymać. To nie przypadek, że docierasz do tych słów teraz. Twoja dusza od dawna przygotowywana była na wiadomość od aniołów na dziś, która przychodzi, aby otworzyć ci oczy na to, co kryje się tuż przed tobą. Czujesz, jak napięcie w tobie rośnie? To echo uczuć tej osoby, która nie potrafi już ukrywać prawdy. Jej milczenie było tarczą, ale tarcza pęka, a za nią bije serce z praszczerości. Aniołowie mówią, że nadszedł czas, abyś przyjęła wyznanie, które dojrzewało w ciszy. To wiadomość od aniołów dla ciebie dziś, która ma przynieść światło tam, gdzie panowała niepewność. Być może nie spodziewasz się, jak wiele znaczenia będą miały te słowa. Mogą wydawać się proste, a jednak ich ciężar odmieni twoje spojrzenie na wszystko, co dotąd przeżyłaś. W ciszy rodzi się odwaga. A teraz odwaga zaczyna rozbrzmiewać jak pieśń, która nie daje się już uciszyć. Ty jesteś tą, która ma ją usłyszeć jako pierwsza. Aniołowie pragną, byś zrozumiała, że to nie jest zwykły przypadek. To wiadomość od aniołów Archanioła Uriela, który prowadzi cię ku prawdzie i przygotowuje twoje serce, by przyjęło ją bez lęku. Zauważ, że od jakiegoś czasu twoje serce wyczuwa zmiany. To dlatego, że prawda już od dawna była w drodze. Teraz nadszedł moment, by dotarła do ciebie w pełni. Możesz poczuć niepokój, ale nie bój się.
Niepewność jest jedynie bramą do odkrycia. Kiedy przez nią przejdziesz, znajdziesz spokój, który płynie tylko z prawdy. Aniołowie pokazują, że każde twoje pytanie miało sens. To one przygotowały cię do usłyszenia odpowiedzi, która już nadchodzi. To wiadomość od aniołów Digen, pełna znaków, które zaczynasz odczytywać coraz wyraźniej. Wyobraź sobie serce, które zbyt długo nosiło ciężar niewypowiedzianych słów. To serce bije teraz głośniej, bo pragnie wolności. A ta wolność oznacza wyznanie skierowane właśnie do ciebie. Czy słyszysz w sobie delikatny szept? To echo tego, co ma zostać wypowiedziane. Aniołowie chcą, abyś była gotowa, bo ten głos wkrótce rozbrzmi pełną siłą. Nie ma już powrotu do ciszy. To, co zostało ukryte, nie mieści się już w granicach serca. A ty jesteś tą, która stanie się powierniczką tych słów. Aniołowie pragną, abyś zaufała temu procesowi. To wiadomość od aniołów dla mnie dziś, która nie tylko niesie prawdę, ale także uzdrawia. Nie zawsze prawda przychodzi w blasku fajerwerków. Czasami jest jak ciepły promień światła, który powoli ogrzewa serce. Właśnie taki promień zbliża się teraz do ciebie. Możesz odczuć wzruszenie, które trudno wyjaśnić. To znak, że twoja dusza rozpoznaje energię tego wyznania, zanim jeszcze padną słowa. Aniołowie przypominają, że jesteś gotowa. Gotowa, by przyjąć to, co nadejdzie, z pełnym spokojem. To wiadomość od aniołów dziś, która otwiera przed tobą przestrzeń nowego początku. Każdy krok, który prowadził cię tutaj, był częścią większego planu. Nie byłaś sama w tej podróży, aniołowie prowadzili cię, abyś dotarła właśnie do tego miejsca. Zbliżają się chwile, które mogą zmienić twoje życie. I chociaż jeszcze nie znasz pełni słów, twoje serce już teraz wie, że będą one przełomem. Za każdym szeptem, za każdym znakiem stoi jedno przesłanie. Ta dusza nie wytrzyma już dłużej w milczeniu. A ty jesteś tą, do której skierowane jest wyznanie, które właśnie się rodzi. Słyszysz to ciche poruszenie w swoim sercu? To nie jest zwykłe uczucie, to znak, że energia prawdy zbliża się coraz bardziej. Aniołowie mówią, że nie można już dłużej powstrzymywać tego, co dojrzewało w ciszy przez tak długi czas. Każdy sekret ma swój kres. Ten, kto ukrywał uczucia, wie, że milczenie staje się coraz cięższe. Teraz waży tyle, że serce nie potrafi już unieść tego ciężaru. To wiadomość od aniołów dla ciebie dziś, abyś przygotowała się na chwilę otwarcia. Aniołowie szepczą, że nieprzypadkowo znajdujesz się tutaj. Twój duch wyczuwa, że zbliża się moment, który odmieni twoje spojrzenie. Prawda, która długo spała, właśnie się budzi. Wyobraź sobie duszę, która w ciszy pisała niewidzialne listy.
Każde spojrzenie, każdy gest był znakiem, którego jeszcze nie rozumiałaś. Teraz jednak litery zaczynają układać się w słowa. To, co nadejdzie, będzie jak otwarcie drzwi, które przez lata były zamknięte. Wiadomość od aniołów dziś niesie obietnicę, że już nic nie powstrzyma tego wyznania. Twoje serce czeka na to od dawna. Wiesz, że nie można żyć wiecznie w cieniu domysłów. A teraz promień światła przeszywa mrok i odsłania prawdę, której zawsze pragnęłaś. Aniołowie przypominają, że twoja cierpliwość nie była na próżno. Każdy dzień, w którym uczyłaś się ufać, przygotowywał cię na chwilę, która właśnie nadchodzi. Kiedy dusza dojrzewa do wyznania, cały wszechświat zaczyna współgrać z jej energią. To dlatego ostatnio czujesz, że znaki wokół ciebie są coraz silniejsze i bardziej jednoznaczne. To wiadomość od aniołów na dziś dzień, która mówi, że już niebawem serce, które było zamknięte, otworzy się z mocą, której nie będziesz w stanie zignorować. Poczujesz, że twoje własne serce bije w rytmie tego wyznania. Jakby twoja dusza od zawsze wiedziała, że nadejdzie ten dzień i czekała tylko na potwierdzenie. Aniołowie chcą, abyś zaufała. To, co zostanie wypowiedziane, nie zrani cię, ale uwolni. Uwolni i ciebie, i tę osobę, której serce nosiło ten sekret. Nie zdziw się, jeśli poczujesz nagłe wzruszenie, gdy padną pierwsze słowa. Twoja dusza będzie wiedziała, że to właśnie ta chwila, na którą była przygotowywana. To wiadomość od aniołów Archanioła Uriela, który niesie ze sobą siłę, abyś potrafiła przyjąć prawdę z otwartym sercem i odwagą. Wyznanie, które nadchodzi, jest jak rzeka długo powstrzymywana, teraz znajdzie swoją drogę, by wypłynąć na powierzchnię. Nie da się jej zatrzymać. Może czujesz lekki lęk, ale aniołowie przypominają, to nie jest czas na strach, ale na ufność. Bo każde słowo, które usłyszysz, jest częścią większego planu światła. Twoje oczy wkrótce zobaczą, jak cisza zamienia się w szczerość. Jak niewypowiedziane uczucia nabierają formy i stają się prawdą, której nic już nie cofnie. Aniołowie szepczą, że ta chwila stanie się punktem zwrotnym. Nie będzie już odwrotu, wszystko potoczy się nowym torem, bardziej przejrzystym i pełnym prawdy. To wiadomość od aniołów dla mnie dziś, która przychodzi także do ciebie. Przyjmij ją jako znak, że już teraz jesteś blisko odkrycia, które nada nowy kierunek twojej drodze. Poczujesz, że energia wokół ciebie gęstnieje, jakby cały świat przygotowywał się razem z tobą. Bo to, co nadejdzie, dotyczy nie tylko tej osoby, ale także twojej przemiany. I wtedy zrozumiesz, że to nie przypadek, to przeznaczenie. A każde słowo, które usłyszysz, będzie jak pieczęć na historii, która od dawna chciała ujrzeć światło dnia.
Aniołowie mówią, że cisza, która trwała tak długo, właśnie zaczyna się kruszyć. Jakby niewidzialne ściany, budowane latami, wreszcie nie mogły dłużej utrzymać tego, co skrywały. To, co ma zostać wypowiedziane, nie będzie już zatrzymane. Możesz poczuć, że serce tej osoby bije coraz głośniej, nawet jeśli milczy. Energię prawdy nie da się już ukryć. Wibracje, które płyną ku tobie, są jak echo, im bliżej wyznania, tym bardziej wyraźne stają się sygnały. To wiadomość od aniołów Archanioła Gabriela, posłańca prawdy i słowa. On przygotowuje grunt pod rozmowę, która przyniesie ci zrozumienie tego, co do tej pory było jedynie zagadką. W głębi duszy wiesz, że coś dojrzewa. Czasem słyszysz wewnętrzny głos, który pyta, kiedy wreszcie usłyszę odpowiedź? Aniołowie mówią dziś, że ta chwila nadchodzi szybciej, niż przypuszczasz. Prawda ma moc rozświetlania ciemności. Kiedy zostanie wypowiedziana, poczujesz, że ciężar, który nosiłaś w sercu, zniknie. To, co było mgłą, nagle stanie się klarowne i oczywiste. Zobaczysz w oczach tej osoby odbicie tego, co skrywała tak długo. To będzie jak spotkanie dusz, które wreszcie mogą być szczere i prawdziwe, bez lęku przed oceną czy odrzuceniem. Aniołowie szepczą, że twoja dusza przygotowywała się na tę chwilę przez wiele doświadczeń. Wszystko, co przeżyłaś, miało cię umocnić, byś potrafiła przyjąć te słowa z odwagą i spokojem. Wyznanie, które nadejdzie, nie jest przypadkiem. Wszechświat od dawna prowadził tę drogę tak, byście spotkali się w punkcie, w którym milczenie nie ma już sensu. To wiadomość od aniołów na dziś, która mówi, że już teraz fale prawdy zbliżają się ku tobie. Tak jak fale oceanu nieustannie docierają do brzegu, tak i te słowa nie mogą już zostać zatrzymane. W twoim życiu zaczyna się czas przełomu. Aniołowie przypominają, że każdy przełom wiąże się z odwagą, ale i z nagrodą, a twoją nagrodą będzie światło, które rozproszy dotychczasowy cień. Może już czujesz, że w powietrzu unosi się napięcie. To nie jest zwykła emocja, to energia przemiany, której nie da się zatrzymać. To jak zapowiedź burzy, po której zawsze wychodzi słońce. Aniołowie podpowiadają, że nie masz się czego obawiać. Każde słowo, które usłyszysz, będzie prowadzić cię ku większej klarowności. To, co dziś wydaje się tajemnicą, wkrótce stanie się twoją siłą. Wyobraź sobie światło, które przechodzi przez zamknięte drzwi. Najpierw pojawia się jako mała smuga, a potem zalewa cały pokój. Tak właśnie działa prawda, zaczyna niepozornie, ale ostatecznie obejmuje wszystko. Aniołowie mówią, że to wyznanie będzie miało moc uzdrowienia. Uzdrowi nie tylko ciebie, ale i tę duszę, która nosiła ciężar niewypowiedzianych uczuć. Nie będzie odwrotu, ale w tym właśnie tkwi piękno.
Bo kiedy prawda zostaje wypowiedziana, rodzi się nowa przestrzeń, w której wszystko staje się możliwe. Twoja intuicja już dawno wiedziała, że ten moment nadejdzie. Każdy sen, każde przeczucie było sygnałem, że coś ukrytego pragnie ujrzeć światło dnia. To wiadomość od aniołów Archanioła Michała, który przynosi siłę, byś mogła stawić czoła temu, co usłyszysz, i przyjąć to jako dar, a nie ciężar. Prawda, która płynie ku tobie, jest darem. Choć może wydawać się zaskakująca, przynosi wyzwolenie. Otwiera serca i sprawia, że dusze mogą spotkać się naprawdę. Aniołowie chcą, abyś pamiętała, o nie jesteś sama w tym procesie. Całe niebo wspiera cię w przyjęciu tego, co nadejdzie. Ich światło otacza cię teraz jeszcze mocniej. I choć ta chwila zbliża się coraz szybciej, aniołowie zapewniają, będziesz gotowa. Gdy padną słowa, poczujesz, że były przeznaczone właśnie dla ciebie, jak odpowiedź, której twoje serce pragnęło od dawna. Dziękuję ci, że zostałaś ze mną do końca tej wiadomości. To piękne wiedzieć, że twoje serce pragnie słuchać szeptów aniołów i że pozwalasz, aby ich światło prowadziło cię krok po kroku. Jeśli poczułaś, że te słowa były właśnie dla ciebie, zostaw swój ślad w komentarzu i odpowiedz na pytanie, jakie prawdy twoja dusza czuje, że już niedługo wyjdą na światło dzienne? To będzie znak, że naprawdę otwierasz się na to, co wszechświat chce ci przekazać. Możesz też potwierdzić tę wiadomość, wpisując w komentarzu liczbę siedemset siedemdziesiąt siedem. Niech będzie ona twoim sygnałem dla aniołów, że jesteś gotowa przyjąć ich prowadzenie. Jeśli czujesz, że ta rozmowa przyniosła ci jasność i spokój, zostaw też polubienie pod tym filmem. To mała rzecz, ale pozwala mi wiedzieć, że ta przestrzeń naprawdę łączy nasze serca. A jeśli chcesz usłyszeć ciąg dalszy i wejść jeszcze głębiej w tę drogę, spójrz obok, tam czeka na ciebie kolejny film, który dopełnia tę wiadomość. Kliknij i chodź ze mną dalej, bo aniołowie mają ci jeszcze więcej do przekazania.